Kojole Dzień dobry, panie ważny. Nie no, Spacetone mi opowiadał, ale na żywo to jeszcze większe wrażenie. A jak, ziomeczki? Takiej władzy jak tu to nawet taryfiarz nie ma. Jak król wybieram, kto dostanie ile baraniny. A jak mi jakiś lamus wkurwi, to na przykrywkę od góry białego łagodnego, a w środku bomba czerwonego. Niech mu sparzy dupę. A jak który jeszcze cwańszy, to... I osiem złotych od sztuki. Nie no, żartuję, dla kolegów darmo. Jak dealer, na początku na zachętę. Sami przyjdą po resztę. Niezłe. Uff, Wojtas, ale tego sosiwa to żeś zapodał na grubości. Bez kitu. Zapieczę drugi raz.